Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażę, w jaki sposób usunąć custom firmware lub H E N z konsoli PlayStation trzy. Usunięcie nielicencjonowanego oprogramowania polega na wgraniu oficjalnego firmware'u od producenta konsoli. Możemy to zrobić na każdym modelu konsoli, nie ma znaczenia, czy posiadamy PlayStation trzy Fat, Slim czy Super Slim. Na mojej konsoli zainstalowany jest H E N cztery osiemdziesiąt sześć. Jak widzicie, mam na niej kilka aplikacji Homebrew oraz ikonę H E N. Zainstaluję najnowszy firmware od Sony, na dzień dzisiejszy jest to oprogramowanie o numerze cztery osiemdziesiąt osiem. Mógłbym pozostać przy cztery osiemdziesiąt sześć, tu nie ma problemu. Nie możemy jednak zainstalować niższego firmware'u, na przykład cztery osiemdziesiąt pięć. Wszystko, co potrzebujemy, aby wrócić do oficjalnego oprogramowania, to pendrive sformatowany jako fat trzydzieści dwa, kabel U S B do podłączenia kontrolera z konsolą oraz komputer z dostępem do internetu. Instalację będziemy przeprowadzać przez tryb bezpieczny, nazywany inaczej jako Recovery Mode. Dlatego potrzebujemy właśnie kabel U S B, aby za pomocą DualShocka móc się po nim poruszać. Przechodzimy do komputera i zaczniemy od formatu pendrive'a. Nie musicie posiadać dużej pamięci, spokojnie wystarczy pen pięćset dwanaście megabajtów. Jeżeli macie pamięć masową większą niż cztery gigabajty, nie sformatujecie jej pod Windowsem. Aby to zrobić, należy użyć programu fat trzydzieści dwa Format, do którego link znajduje się w opisie pod filmem. Po przeprowadzonym formacie przechodzę na stronę Sony i pobieram firmware cztery osiemdziesiąt osiem. Link zamieszczę w opisie pod filmem. Pobrany plik nosi nazwę P S trzy update kropka pub. Pokażę jeszcze, że pendrive został sformatowany jako fat trzydzieści dwa. Otwieramy folder główny Pena i tworzymy folder o nazwie P S trzy. Następnie w folderze P S trzy tworzymy folder Update. Kopiuję pobrany firmware do folderu Update. Tak przygotowany pendrive wpinamy do konsoli. Uruchamiamy konsolę w taki sposób, aby przejść do trybu bezpiecznego. Procedura wejścia do Recovery Mode, którą za chwilę pokażę, działa na każdym modelu konsoli. Włączamy PlayStation i trzymamy przycisk Power do momentu wyłączenia konsoli. Puszczamy przycisk i jeszcze raz uruchamiamy sprzęt, trzymając Power Button do momentu usłyszenia dwóch piknięć.
W tym momencie powinniśmy połączyć pada z konsolą i nacisnąć przycisk PlayStation. Jesteśmy w trybie bezpiecznym, przechodzimy do aktualizacji systemu. Jednocześnie naciskamy przyciski Select oraz Start. Chwilę czekamy, system przygotowuje się do aktualizacji. Nastąpił reset, konsola wykryła oprogramowanie cztery osiemdziesiąt osiem. Naciskamy przycisk PlayStation. Przechodzimy w prawo, wybieramy Akceptuj i rozpoczynamy instalowanie systemu. Możemy odłożyć pada na bok i czekamy na zakończenie procesu. Konsola zresetowała się, przechodzimy przez opcję wyświetlania. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, gratuluję, pozbyłeś się niechcianego oprogramowania. Z menu zniknęła ikona H E N, konsola nie jest już w stanie uruchomić aplikacji Homebrew. Przejdę jeszcze do informacji o systemie, aby pokazać, że nowo zainstalowany firmware to cztery osiemdziesiąt osiem. Mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!